Charlie!
Charlie!
O! <laughs> Uhu, nic się nie stało.
O! To mój brzęczący bucik, Charlie.
O! <laughs> Mogę zobaczyć?
Tak, proszę.
Jest dla ciebie za mały, Bing.
<laughs> Bing też był kiedyś mniejszy.
Patrz, to jestem ja w moich brzęczących bucikach.
O, ale byłeś słodki, Bing.
<laughs>
A gdzie jest drugi but?
Nie wiem.
O, gdzieś się schował.
Tutaj go nie ma.
Ciekawe gdzie.
Brzęczący buciku, brzęczący buciku.
O.
Brzęczący bucik?
O.
Brzęczący buciku.
Hej, buciku!
Gdzie on jest? <laughs> Cześć, Tulisiu.
O.
Ale skąd on się tutaj wziął, Flop?
Nie wiem.
Gdzie on jest?
Aha. O.
Brzęczący buciku.
Hej, buciku!
Nie widzę jej! Nie widzę!
Jeśli chcesz, pomożemy ci.
Poproszę.
O.
Brzęczący buciku!
Gdzie on jest?
Buciku.
Mam go!
O.
Załóż je, Bing.
O.
<laughs>
Dzyń, dzyń! Patrz, Flop.
<laughs> Urosłeś.
Tak, jestem bardzo duży.
<laughs>
To moje brzęczące buciki, Charlie.
O, Charlie.
Mogę je przymierzyć? Tylko na chwilę, zaraz ci je oddam.
No dobrze. Twoje stopy też będą za duże.
Ja nie chcę ich wkładać na stopy. Patrz!
<laughs>
<laughs>
O, brzęczące paluszki.
Dzyń, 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 dzyń. <laughs> Teraz ty tak zrób.
Dobrze. Tupu, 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 tupu.
<laughs> Niech Charlie je przymierzy.
O, dobry pomysł.
No dobrze.
<laughs>
Siedź spokojnie, Charlie.
<laughs> Są w sam raz.
O, spodobały mu się.
O.
Wstań, Charlie, i tańcz.
O, Charlie dobrze się czuje w moich bucikach.
<laughs> O tak, to prawda.
O, Flop!
O, Charlie!
Charlie chodzi!
O, Charlie! To dzięki moim brzęczącym bucikom.
<laughs> Faktycznie!
Bing! Twoje butki sprawiły, że Charlie chodzi.
Wiedziałem, że są wyjątkowe.
O tak!
Ty chodzisz.
O, Charlie! I co, podobało ci
Brawo!
Bucikom.
się?
Raz, dwa, zgadza się.
Uwaga! Kto znajdzie parę?
Tak, tak, tak!
Tak, tak, tak! Wybieram ciężarówkę.
Dobrze.
Inna.
Ojej!
<laughs> Mój prezent.
Takie same.
O, takie same.
Jest nie tak.
A teraz to warzywo.
W tej.
Taka sama.
Tak, Bing.
Wow! W tamtej.
Popraw.
Inna.
Zgadujcie.
Są identyczne.
Naprawdę?
W tamtej.
W tej.
Taka sama.
Tak, Bing.
Wow!
Bardzo dobrze.
Są takie same.
Taki sam.
Taki sam.
Macie rację. Taki sam.
<laughs>
Gratuluję, Pando.
Tak! Taka sama.
Bardzo dobrze.
Skończyłem!
Gratuluję, króliczku.
A, co to jest, Bing?
O. O, jest zimne jak lód, co?
A!
<laughs>
To jest lodowate.
Bo to jest kawałek lodu.
No tak.
O. Patrz, co mamy.
Kawałek lodu.
Dotknij go.
O, to jest lodowy sopel. Jest śliczny.
O, prześliczny.
O.
Bardzo zimno mi w paluszki, Flop.
Flop, mi też.
Cóż, co powiecie na gorącą czekoladę?
O, tak,
Rozgrzeje was.
Tak, czekolada, super.
czekolada. Teraz mleko? To za trudne.
Powoli.
Udało się.
Nie. Więc co teraz?
Chlapu, chlap, chlapu. 1, 2. O, czekolada.
Nie dotykaj! Jest jeszcze zbyt gorąca, żeby ją pić.
O.
A kiedy będzie dobra?
Najpierw musi troszeczkę ostygnąć. Nic?
Jeszcze chwila.
Dobrze.
O, ale pycha. Możemy już pić?
Sprawdzę. Jest w sam raz.
A, jest pycha.
Pycha?
Tak. Rozgrzał mi się brzuszek.
Mój też.
Czy możemy już wyjść na dwór?
Oczywiście. Macie w brzuszkach ciepłą czekoladę, więc nie zmarzniecie.
Słyszałeś, Pando? Chodź!
Tak, chodźmy! <laughs>
<laughs>
Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing i Flop pieką dziś pierniczki.
Niam, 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 niam. <laughs> O! <laughs> Trochę miodu. <laughs> O, i jeszcze troszkę.
Co teraz?
Jajek.
Są! To.
Masz pomysł, jak to zrobić?
Połączmy to!
Tak, połączmy!
Dobra myśl. Podoba mu się ta zabawa.
O, jeszcze trochę kapie. Przecież możesz sobie znowu pomieszać, Sulo. Chyba już, Flop.
<laughs> Nie, jeszcze nie.
Ciasto jest wyrobione idealnie. Teraz musimy je rozpłaszczyć przy pomocy wałka.
Ja to zrobię.
Proszę, Bing.
<laughs>
Przejedź wałkiem jeszcze raz. Świetnie. Teraz wytniemy foremkami kształt króliczków. Upieczemy w piekarniku i na koniec ozdobimy.
Nieprawda. Na koniec zjemy. Niam, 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 niam. <laughs> Ten będzie dla Koko, najmniejszy dla Charliego. <laughs> I ostatnia.
O, piękna.
O, ten będzie dla mnie.
Uff, no dobrze. Włóżmy teraz piernikowe króliczki do rozgrzanego piekarnika. Odsuń się, Bing.
O, nie zapomnij zadzwonić, kiedy pierniczki będą gotowe, kurczaczku. O, nasze pierniczki i króliczki.
Proszę, to dla ciebie.
Dziękuję, Flop. Mniam, mniam. Dzień dobry, piernikowy Charlie. Pobawisz się ze mną?
Cześć, Bing! <laughs> Cześć, Charlie! Cześć, Flop!
<laughs> Cześć, jestem Charlie. O, ktoś mi zamieni pieluszkę? Spójrz, Flop, Charlie się śmieje.
O to chodzi, króliczku Bing.